Witam Was serdecznie. Mamy 10:15, 5 październik. No i zamiast witać Was pięknymi grzybami, to patrzcie, co się dzieje w lesie. Prawusek. Masakra. Masakra, zobaczcie. Jeden. Tu stoi drugi. No chociaż twardy, zobaczymy. Tu jest trzeci. Ale powiem wam, że nie wierzę, żeby coś z niego było. Zobaczcie. Wszystko gnije. No i nie wiem, co robić. Chyba przeniosę się na inny las. Na podgrzybki. Bo to ładnie stoi i ładnie wygląda. Chociaż tu chyba jest kolejny. Tak, jest kolejny prawdziwek. Ale zobaczcie, same na nim muchy. Zobaczcie, co się dzieje. Przez tą pogodę tyle pięknych grzybów się zmarnuje, że hej. Dobra, ja przestaję marudzić, bo to nie ma sensu. Pokażę wam jeszcze wiaderko. Mam kilka kozaków, kilka podgrzybków i 4 kapelusze prawdziwka, które udało mi się uratować. Dobra, lecę dalej. Do zobaczenia. Zaczęło się kiepsko, ale może będzie lepiej. Tutaj bardzo ładny kozak babka, ale mokrusi. Ale jest ładny. I ja lecę w inne miejsce. A tutaj tak sobie przy drodze stoi taki ładny. No i niedaleko ścieżki leśnej stoją sobie dwa. Patrzcie, jakie ogryzki. Ale wydają się twardziutkie. Naprawdę ten wydaje się twardy.
Ten ze ślimakiem, ale też korzeń twardy. I tutaj gdzieś jeszcze widzę, czekajcie, przysłonimy. O, taki maluszek. O, piękny. A więc, no może coś będzie z tego wypadu. Zobaczymy. Na razie nie idę dalej, muszę się pokręcić tutaj. Zobaczymy, co z tego będzie. Może coś jeszcze się uda znaleźć. I kilka kroków dalej stoi sobie koźlarz. O. Poobgryzany, ale jest. Jest na ścieżce taki maluszek. O, piękny. Co, no to jak są takie maluchy, no to musi coś wychodzić jeszcze, nie? Dobra, lecę dalej. Zobaczcie, grzybów jest masa. Dotknąłem i już jest zgnity. Tu kolejny. Tego tylko zdążyłem obrócić. Tam jest korzeń. I też tu już jest zjedzony naprawdę na maksa. Tu jest zgnity kolejny. A więc naprawdę grzybów jest naprawdę bardzo dużo. Tutaj przed chwilą i zobaczcie, już łeb zjedzony, ale jest. I tutaj trafiłem kolejnego i otworzymy sobie go razem, bo nie wiem, co tam jest. No i zobaczcie, dwa piękne. Paluch wpadł do środka. A więc no cóż, no grzybów jest naprawdę sporo, tylko przez to, że jest tak mokro, to się dzieje, co się dzieje. Z tamtych tylko kapeluty się uratowało. A tutaj zobaczcie, stoi następny. No i co? I wszystko pognite. Naprawdę szkoda. Szkoda.
By było troszkę cieplej, nie dość, żeby było ich więcej, to jeszcze tak by nie gniły może. Wypatrzony z drogi. Idziemy zobaczyć. O, jest podgrzybek. I tutaj taki mały prawusek. Jest ładny. Ole ślimaków, patrzcie. Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery ślimaki. Ale stał nad tym mchem. A więc powinno być dobrze. Tu mamy podgrzybka. I tutaj też jest podgrzybek. Po chwilowej przerwie są kolejne dwa, ale patrzcie, normalnie. Stołówka jak nie wiem co. Ślimak na ślimaku. No jest ładny. Ładny byczek. Ale zobaczymy. Tu jest jeden. Tutaj widziałem drugiego. Też żarty jak nie wiem co. Ale korzeń też gruby i duży. Ale już ślimak, o. To kolejny. Dobra, ja się tym ślimakiem zaraz będę bawił. A tutaj patrzcie jeszcze, jaka wyrośnięta kurka. Oczywiście też żart, ale z drugiej strony wam pokażę. Taki kawał kurki. Ja tutaj pochodzę chwilkę, bo jeszcze może coś się skrywać. Grzyby w tym roku powariowały. Normalnie. Kurki w listopadzie. A tutaj maślak pstry. Taka cała rodzina. Ja nie zbieram, co niektórzy zbierają i twierdzą, że są dobre. A to tak tylko ciekawostka, bo jest ich tutaj nawet sporo. No już powoli, powoli wracam w stronę samochodu. A tutaj taki ładny kozak sobie stoi, ale głęboko jest tam w to zielsko zaplątany. Ale już go mamy. Oczywiście ślimaczki są.
No i dobra, ja sobie wędruję. Jak coś będzie, to jeszcze pokażę. Pewnie już większość zna tą drogę powrotną do samochodu. A tutaj patrzcie, jeszcze kozaczek czerwony. Młodziutki taki. O, taki. Taki pięknotek, ale mokry jest, strasznie mokry jest. Już widać tutaj, jak gnije. A więc jeszcze chwila i zrobimy sobie zakończenie tego odcinka. Dobra, takie szybkie podsumowanie. Będzie trochę głośno, ale muszę to szybko zrobić, ponieważ zaczęło padać. Kilka samochodów stoi na parkingu, jak żeście widzieli. Pewnie ludzie zaraz zaczną się zbiegać do aut. No i tak, mam kilka ładnych prawdziwków, kilka ładnych kozaków, trochę podgrzybków. Szału nie ma. Wydaje mi się, no nie chcę krakać, ale że sezon zimowy tutaj u mnie w Lubuskim powoli zbliża się do końca. Miejmy nadzieję, że nie, że jeszcze się uda kilka razy pojechać i może coś znaleźć. No a więc bo są maluchy, prawdziwki, no sami widzieliście, już nie chcę narzekać. Strasznie zjedzone, strasznie obgryzione i pognite. A tutaj tak widzicie, znowu pada, a więc chyba lepiej nie będzie. Dobra, nie marudzę. Jeszcze raz zerknijcie sobie. No większa połowa wiaderka jest, a więc ja jestem zadowolony. Ja zawsze jestem zadowolony po takim przejściu. Głowa wywietrzona. Żegnam się z wami. Do zobaczenia. Na razie. Cześć.